Siemanko wszystkim, z tej strony Maty i dzisiaj chciałbym Wam nagrać taki poradnik, jak nie popełniać 5 głównych błędów w tej grze, które spowodują, że będziecie się o wiele wolniej rozwijać, a nawet możecie stanąć w pewnym momencie w miejscu. I teraz przejdziemy do tego w miarę też szybko, żeby ten odcinek nie był zbyt długi, a żeby Wam to nakreślił. To są głównie porady dla osób, które zaczęły dopiero grę lub są początkującymi. Słuchajcie, pierwsza ważna rzecz. Mamy w grze walutę premium golda. Żeby zdobywać, musicie nauczyć się zdobywać tego golda i to najczęściej zdobywamy w jurysdykcjach. Jest to wydarzenie cotygodniowe, w których daje Wam bardzo dużo boosta do golda. I tak jak Wam kiedyś tłumaczyłem, jurysdykcja opiera się na 2 tygodnie. W pierwszym tygodniu są zaszczyty bojowe, gdzie zdobywacie statuetki oficerów i wtedy tam wydajecie te pieniążki, te wszystkie surowce, które nagromadzicie. A w tygodniu, gdzie nie ma zaszczytów bojowych, czy nie ma tych statuetek oficerów, no to sobie tylko gromadzicie te surowce i wykonujecie te zadania, które Wam przy okazji możecie wykonać w zasadzie dodatkowego golda, bez innego wydawania zbędnych surowców. I teraz tak, my mamy teraz ten tydzień, codzienny wyścig zbrojen, czyli na spokojnie sobie tutaj zbieramy te surowce, a nie wydajemy, bo tutaj jak zauważycie, tutaj przy tych nagrodach co trzeci poziom zdobywamy tylko złoto, jakieś oznaki, a w bojowych zaszczytach dodatkowe są dwie statuetki oficerów, które są mega fajnym bonusem i dlatego właśnie wydajemy to w tygodniach, kiedy zdobywamy te statuetki oficerów. I teraz pokrótce szybko Wam przejrzę te jurysdykcje i co należy wykonywać każdego dnia. Te zadania są zawsze takie same, zawsze o takiej samej porze i tego samego dnia. Poniedziałek to jest dzień zdobywania surowców. Wysyłacie ciężarówki, zdobywacie 5 milionów, zdobywacie zbieranie zasobów, 2700 golda. Super nagroda, robimy ją zawsze. Mamy ją 2 razy dziennie w poniedziałek, więc zdobywacie na spokojnie 5400. Możecie ewentualnie eliminować frakcję kruków. Jeżeli zdobędziecie tych surowców wystarczająco dużo, tam bodajże zrobicie 4-5 kursów tych ciężarówek, zdobywacie całe nagrody z bojowych zaszczytów, więc mega fajnie. Codziennie, co tydzień w poniedziałek robicie maksa. Wtorek wydajemy głównie na budowanie, robimy to tylko w tygodniach, gdzie są statuetki oficerów, ewentualnie gromadzenie materiałów robimy co tydzień, czyli wydajemy troszeczkę przyspieszeń na to, aby nagromadzić te materiały, które pozwolą nam w następnym tygodniu budować budynki, a dodatkowo będziemy dostawać nagrody. Środa, dzień badań, wykonujemy co drugi tydzień moim zdaniem, nie ma co na tym się skupiać. Czwartek, bardzo fajny dzień, treningi wojskowe. Za każde 80 kuponów dostajemy 2700 golda standardowo. Jak wykonamy 3 takie misje, to dostajemy maksymalną ilość nagród w bojowych zaszczytach. Wykonujemy głównie w tygodniu z oficerami, statuetkami oficerów. Jeżeli mamy na tyle tych biletów, to możemy sobie robić co tydzień.
Piątek to jest taki miks, połączone badania plus budowanie, standardowo co drugi tydzień, bardziej Wam polecam. W sobotę to są głównie przyspieszanie, za przyspieszacze. Jak ktoś ma bardzo dużo przyspieszaczy, zwłaszcza w endgame'ie, to sobie robi to co tydzień. Jeżeli nie, to robimy to co drugi tydzień, tam gdzie mamy statuetki oficerów. Niedziela, główny dzień taki zmiksowany z całego tygodnia, tam jest kombo i za zbieranie surowców, i eliminacja frakcja kruków, i budowanie, i technologia. Głównie się też to robi w tygodniach, gdzie są to dodatki oficerów. Ja czasami robię taki myk, że w piątek uruchamiam jakieś mega długie badanie, powiedzmy tam na 40 dni. W sobotę wykorzystuję te przyspieszacze, aby zbić ten czas tego badania i dodatkowo dostaję maksimum nagrody w sobotę i w niedzielę to badanie uaktywniam, żeby też dostać maksymalnie. Czyli z takiego jednego badania jestem w stanie przez 2 dni zdobyć maksymalną ilość nagród. To też Wam po prostu polecam. I to był pierwszy postulat, czyli jak gromadzić te surowce, jak gromadzić te surowce i wydawać je w takich czasach, żeby gromadzić tego golda bardzo dużo. Bo jak będziemy na przykład ulepszać badania w poniedziałki zamiast środy, to będziemy tracić te nagrody, które moglibyśmy spokojnie zyskać. Drugi punkt to jest, jak źle wydajemy golda, ponieważ bardzo dużo graczy, nie wiem dlaczego, ale tak jest, na przykładzie badań wydaje na przyspieszenia. I patrzcie, za przyspieszenie 9 dni wydajemy 40 tysięcy golda. To się w ogóle nie opłaca, absolutnie macie ode mnie całkowity zakaz przyspieszania tych nagród za tych badań za golda. To się w ogóle nie opłaca, lepiej zużywać te przyspieszacze, które dostajemy tak czy siak. Ja mam tutaj na spokojnie przyspieszaczy samych jednogodzinnych z 15 tysięcy, tak, 15,5 tysiąca, a tu jest raptem tylko 200 godzin. No to pomyślcie sobie, jakie tutaj macie magazyny tych przyspieszaczy w porównaniu do tego, co tutaj jest. Absolutny zakaz. Na co wydajemy tego golda, którego tak mocno gromadzimy przez cały tydzień? Wydajemy tylko na dwie rzeczy. Na rozwój konta VIP, najlepiej do 10 poziomu jest takim pierwszym etapowym przełomem, ponieważ tam dostajemy już jedną darmową statuetkę oficera i do 15 ciśniemy ile możemy, bo tam dostajemy już 3 statuetki oficera codziennie za darmo. I dodatkowo jak mamy dużo golda, bo dobrze nam idzie w tej grze, to możemy wydać ewentualnie na koło fortuny, żeby zdobywać statuetki oficerów. To też jest bardzo ważne. Trzeci punkt. Jak wydajemy te statuetki oficerów, bo to też jest mega istotne. Wielu graczy, jak widzę co robi, to aż mi się nożyk otwiera w kieszeni. Słuchajcie, jak już tak ciężko jest zdobyć te statuetki oficerów, ale nagromadziliście, bo posłuchaliście moich rad, poszliście w konto VIP, macie 15 konto VIP, bardzo fajnie, bo dużo graczy w ogóle te konto VIP przysłowiowo olewa, a potem się płaczą, bo skąd wy macie tyle statuetek? Właśnie z tego konta VIP między innymi i z tego, że potrafiliśmy dobrze zainwestować. I przechodzimy do oficerów. I teraz patrzcie, jak przykładowo mamy sobie tutaj tego oficera.
To ja bardzo wiele razy widzę, że po pierwsze, osoby, które wybierają oficerów, powinny się dobrze zastanowić, obejrzeć moje tam filmiki, poradniki, jakich oficerów dobieramy do poszczególnych jednostek i skupić się na tych tylko dwóch oficerów, których chcemy ulepszać. I jak ich ulepszamy? Ulepszamy je tak, że nie, że zrobimy sobie tutaj po drugi poziom, po trzeci poziom, a potem przeskoczymy na drugiego oficera i tutaj ulepszymy to na drugi, to na drugi. Absolutnie nie. Jeżeli ulepszamy statuetki oficerów, pakujemy wszystko w jednego oficera. Jak wy maksujecie dopiero jednego oficera, to dopiero możecie dopiero używać statuetek oficerów na drugiego oficera i maksujemy go tak od jednego do piątego poziomu max, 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 max i tak robimy. Wybieramy umiejętności, które nas najbardziej interesują, przeważnie są to umiejętności taktyczne, a później te, które nas tutaj najbardziej nam będą dawać największe value. I tak wydajemy właśnie statuetki oficerów. Nie dzielimy na dwóch, trzech oficerów, na drugi, trzeci poziom. Ulepszamy jednego na maksa. Dlaczego? Ponieważ wchodzi nam w rolę przebudzenie i ta umiejętność przebudzenia oficerów czasami drastycznie zmienia przebieg bitew, bo wtedy oficer staje się mega OP, a bez tego jest przeciętny. Pamiętajcie o tym. Czwarta rzecz, bardzo ważna, kampania. Wiele osób w ogóle ją olewa. Totalnie zapomina o niej. A to jest najważniejsza, jedna z najważniejszych rzeczy, którą powinniście zrobić jak najszybciej. Dlaczego? Macie bardzo dużo tutaj dzięki temu uzupełnienia tych zapasów. Na co wydajecie? Wydajecie przede wszystkim na amunicję, na części. Jak już Wam brakuje, to czasami macie tutaj bilety, możecie kupić, tak? Na samym początku, jak chcecie, to możecie kupować sobie jeszcze jakieś srebrne skrzynie, jeżeli nie macie tych prototypów do tych swoich jednostek. Naprawdę tutaj, jeżeli to przyśpicie, to okaże się, tak jak w przypadku kilku moich znajomych, że ja mam wszystkie, powiedzmy, jednostki na 200 level, tych 5 jednostek lądowych, a oni mają 2 na 200 level, a resztę 3 jednostek na 100 level, bo przespali ten moment. Po prostu przespali i pamiętajcie, że jak zdobywacie te punkty tutaj, to wydawajcie je głównie na tą amunicję i części. Nie wydawajcie ich na początku na te surowce, ponieważ one aż tak mocno nie będą was proksować w późniejszym etapie gry, jak to, że nie będziecie mieć tych amunicji, części i innych rzeczy, których nie jesteście w stanie zbytnio zdobywać w inny sposób jak kampania. Kampania to jest główny silniczek napędowy tego, że macie tak dobrze wyszkolone wojsko. I pamiętajcie o niej i róbcie ją jak najczęściej. Jak macie możliwość zdobywania tego buffu plus 20, plus 40% do zwiększania swojej załogi wojskowej, to używajcie go, jak macie problem z przejściem misji. Bo czasami przejdziecie jedną misję z tym buffem i potem 4, 5, 6, a nawet 10 misji przejdziecie normalnie i znów staniecie w pewnym momencie, to zbieracie sobie wojsko, bo tu będziecie cały czas to ulepszać i tak dalej, i tak dalej, aż przejdziecie tą całą kampanię i będziecie mieć cały czas tylko nagrody. To jest bardzo ważne, o czym zapominacie. I piąta rzecz, mega istotna, o której ludzie zapominają i potem jest płacz i zgrzytanie zębów. Ta gra to nie jest gra solo. Tu musicie grać z przymierzu, w sojuszu. Zapisujcie się do sojuszów. A dlaczego? Ponieważ każdy sojusz, już Wam to pokazuję, ma badania.
Między innymi te badania dają Wam możliwości zwiększania siły ognia, zwiększania wytrzymałości Waszych jednostek. Dostajecie bonusy do zbierania zasobów. Patrzcie, jakie tutaj są po prostu te badania. To wszystko jest prawie na maksa. Dodatkowo są strefy zbierania zasobów, przyspieszanie zbierania zasobów. Na tej grze, zwłaszcza na samym początku, bardzo ważnym elementem jest dokoptowanie się do jakiegoś sojuszu. Nawet on nie musi być nie wiadomo jak silny, ale będzie Wam dawał te bonusy. Później w dalszym etapie gry musicie należeć do sojuszu, aby brać udział w tych największych bitwach o miasto poziomu czwartego. Tam są największe nagrody, największy wzrost możecie zaliczyć. Jeżeli będziecie grać solo, to po pierwsze ta gra Wam się znudzi, będziecie tylko narzekać, nie będziecie mieć żadnych tutaj znajomych w tej grze, którzy de facto czasami, ja Wam powiem szczerze, że ja wchodziłem na tą grę dlatego, bo mogłem sobie z kimś tam popisać, pośmiać się, jakiegoś tam mema powysyłają. To jest mega fajne, ta właśnie społeczność w tej grze, w tym waszym sojuszu potrafi was zmotywować do tego, żeby wejść na tą grę, napisać coś, pośmiać. Razem jak walczycie całkiem inaczej, wchodzą do tego emocje, niż jak gracie solo. Ta gra solo, no tutaj długo nie pogracie. Po pierwsze nie będziecie mogli brać udziału w tych najważniejszych wydarzeniach, a po drugie samemu, no to wiecie, no jak gracie czasami na komputerze bez ingerencji online, no to czasami ta gra się nudzi, a z online jest o wiele lepiej. Jak nie będziecie robić tych 5 błędów, czyli po pierwsze błędne gromadzenie golda, wydawanie tego golda na jakieś pierdoły. Po drugie, złe rozdysponowanie tych surowców zbieranych na poszczególnych dni. Jeżeli badania będziecie robić w poniedziałek, gdzie się zbiera zasoby, to będziecie tracić tego golda, którego możecie zdobyć. Trzeci punkt. Nie inwestowanie w konto VIP i ewentualnie w koło fortuny, gdzie dają wam te statuetki oficerów, jest bardzo dużym błędem. To jest chyba drugie. Trzecie to wydawanie tych statuetek oficerów błędnie przez złe rozdysponowanie. Najpierw ulepszamy jednego oficera na maksa, później zabieramy się za kolejnego. Nie tak, że ulepszamy 4 oficerów naraz, bo to nie wypali. Będziecie mieć po prostu o wiele słabsze, o wiele słabszą będziecie mieć siłę bojową na polu bitwy. Robimy kampanię po czwarte. To jest bardzo ważne, nie możecie tego przeoczyć, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy, którą wiele graczy po prostu pomija. I 5, należność do tego sojuszu. Jeżeli nie będziecie należeć do sojuszu, to no, będziecie bardzo dużo tracić. Jeżeli te 5 rzeczy zrobicie poprawnie, to to będzie działało jak lawina. To będzie was tylko to napędzać, będziecie zdobywać coraz większe nagrody, będziecie coraz silniejsi. I tego Wam tak naprawdę życzę i mam nadzieję, że te 5 błędów nie będziecie już popełniać i będziecie tylko proksować i będziecie coraz lepsi. Trzymajcie się, na razie.